Biologia. Czy istnieją gatunki ssaków trójpłciowych? Tak. Nie. Płeć to jest zespół cech pozwalających podzielić osobniki gatunku na dwie grupy, męską i żeńską.
Ono jego, ona jego, takie sprawy, nic dobrego.
Coś się stało, coś nie tak, w którą stronę pędzi świat? Jak rozkwitnie taki kwiat? Ono jeno, coś takiego, kto to widział, nic dobrego.
Ono jego, ona jego, ona jego, takie sprawy, nic dobrego, nic dobrego.
Polska cała, ale hała, taki wał, celny strzał, wkrętki, chętki, dytki, jatki, wpadki.
A ponad tym anarchię. Czy to transik, ten seansik, pan czy pani, wstyd kochani, Sejm, kapłani. Kto to powie pani Ani, wstyd kochani, więc to tak to jest pytanie.
Przebieranie za babola, czy ta sprawa nie jest chora? To z mównicy Sejm schapany, chłop jak baba, przebieramy, wstyd kochani. Coś się stało, coś nie tak, w którą stronę pędzi świat? Jak rozkwitnie taki kwiat? Ono jeno, coś takiego, kto to widział, nic dobrego.
Hej! Czujesz wioskę, to spowija całą Polskę. Tam zaczęcie, Sejm skazany dziś, gender, LGBT i inne plany. Szkolne książki do poprawki, dzieci uczyć tej głupawki. Takie człowieka przeznaczenie, świat zwariował.
Poruszenie jest skazane, nasze dzieci ukochane, takim czymś programowane, wstyd kochani. Coś się stało, coś nie tak, w którą stronę pędzi świat? Jak rozkwitnie taki kwiat? Ono jeno, coś takiego, kto to widział, nic dobrego.
Czujesz wioskę, to spowija całą Polskę. Tam zaczęcie, Sejm skazany dziś, gender, LGBT i inne plany. Szkolne książki do poprawki, dzieci uczyć tej głupawki. Takie człowieka przeznaczenie, świat zwariował.
Poruszenie jest skazane, nasze dzieci ukochane, takim czymś programowane, wstyd kochani. Coś się stało, coś nie tak, w którą stronę pędzi świat? Jak rozkwitnie taki kwiat? Ono jeno, coś takiego, kto to widział, nic dobrego.
Co nas czeka, jaki świat? Czy nie zwiędnie taki kwiat? To dla ludzi złudny świat, pewnie zachce błędu spłat. Już jest w drodze z kosą kat, bo historia raz mówiła, że Sodoma sobie była, a kolega pan posłanka po cichutku sobie zerka do portfelka, taka scenka. Ono jeno, Jego. Takie sprawy, nic dobrego, nic dobrego. Ponad tym, o co chodzi? Paryż z bliska to jest sztuka z wysypiska, z boki, z boczka, niczym Bóg. Tu przegięli, będzie huk.